Siemanko, z tej strony Chłopski Rozum. W dzisiejszym odcinku wybieramy się z Kasią na zakupy, ale zanim wyruszymy i potem wam pokażę, co udało nam się fajnego kupić, zadam wam zagadkę. Powiedzcie mi, jak długo mężczyzna musi czekać na swoją kobietę, zanim ta wygrzebie się z domu? Całą wieczność. dziesięć minut później, a ja wciąż czekam. A ja czekam i czekam i czekam. Nie wiem, za ten czas to bym zdążył jakiś mecz zagrać. Też zawsze Pudzianowski powtarza, że cierpliwy to i kamień ugotuje. A ja mam wrażenie, że ja bym głaz ugotował w tym momencie. Znajdujemy się w miejscowości Nienburg. Za mną jest sklep Real Getrankemarkt. Jak nazwa może wskazywać, jest to sklep z napojami, różnego rodzaju napojami. Ale tak nie jest. Spróbuję wam tutaj coś nagrać ze środka, o ile mi się uda. I idziemy do środka. Tam generalnie jest wszystko, nie tylko napoje. Z boku jeszcze.
Nawet tutaj w Getränkemarkt znaleźliśmy polski akcent, czyli polskie piwo dziewięćdziesiąt dziewięć centów. Polskie, zrobione w Polsce, możecie sobie to sami zobaczyć. Polskie piwko. Także tak jak teraz widzieliście, sklep Getränkemarkt z Reala, nie wiem, czy takie też sklepy są w Polsce, raczej w Polsce w Realu wszystko jest nawalone w jednym miejscu. Tutaj jest tak, że załóżmy w głównym Realu są artykuły takie jak ubrania, na przykład jakieś alkohole, wina, ale nie kupi się raczej wody, nie kupi się raczej jakichś słodkich napojów, nie kupi się piwa. I są osobne hale, tak jak właśnie Getränkemarkt, w którym obecnie się znajdujemy. I tak jak wam mówiłem, że, takie, że nazwa jaka pochodzi, czyli Getränkemarkt, wskazuje tylko na napoje, ale to nie jest prawda. Tutaj w tym sklepie też jest wszystko. Zaczynając od woda, słodkie napoje, yy, piwa, karma dla psa, ubrania, rowery, artykuły sportowe, artykuły dla dzieci, promocje. Dosłownie naprawdę jest wszystko w tym sklepie, co potrzeba. Także dosyć spoko opcja, nie? W Polsce chyba raczej czegoś takiego nie ma.
Właśnie wyszedłem z MediaMarktu. Nie pozwolili mi w środku nagrywać. Na początku powiedzieli, że mogę nagrać. Potem ekspedientka zadzwoniła, dopytała się, nie mogłem w końcu nagrywać. Yy, udało mi się jedną rzecz kupić, ale to zaraz wam pokażę w podsumowaniu w sumie. Piękny zachód. Tylko jestem trochę za późno. Tak swoją drogą w MediaMarkcie fajny był ten głośnik. Kurde, może jakbym miał kiedyś chatę, to bym sobie taki sprawił. I beatboxuje, i beat daje, i muzykę normalną można puszczać, i kolory zmieniać, kolory podbity. Kurde, fajna sprawka. Uwierzcie mi, że na żywo wygląda to dużo ładniej. Jestem jeszcze tutaj pod Obi. Wejdę na sekundkę, może uda mi się kupić tutaj kontakt taki zamykany, bo mi się w domu zepsuł. Dobra, to idę do środka. No, byłem w tym Obi, kupiłem ten kontakt zamykany. Nie za bardzo też mogłem w tym Obi nagrywać, bo się czepiają. No, promocji też tam jest dosyć sporo, więc fajnie. Kupiłem ten taki oto kontakt, ale pokażę wam w podsumowaniu. Wstąpiłem jeszcze tutaj na tankowanie. Ceny paliwa prezentują się następująco. dziewięćdziesiąt dziewięć centów za litr diesla, euro szesnaście centów za litr benzyny. No i tam wiadomo, potem niżej droższa, droższa benzyna. Także zatankujemy troszkę i pokażę wam, ile koniec końców wyszło. dwadzieścia euro diesla, mamy dwadzieścia litrów paliwa z groszem. Będzie mi mówić, że nie mogę kręcić, jak tankuję paliwo. Za ludzie. Także udało się kupić cztery rzeczy. Lalkę to już pewnie widzieliście. Jest dosyć duża, ma około osiemdziesiąt centymetrów długości, dokładnie to siedemdziesiąt pięć. Kasia się uparła, chciała ją kupić. Ona kosztowała piętnaście euro, przeceniona z czterdziestu. No taka zwykła, plastikowa. Hmm, drugą rzeczą, jaką udało się kupić, to była rzecz z MediaMarktu. To jest dokładnie ten oto hmm, uchwyt do kamery GoPro. Wodoodporny, można z nim nurkować i tak dalej. Od dłuższego czasu już się rozglądałem za takim uchwytem. Normalna cena jego to była piętnaście euro i taka też jest cena na internecie. W MediaMarkcie udało mi się go dorwać za pięć euro. Trzecią rzeczą jest oczywiście ten kontakt z Obi, który widzicie tutaj.
Taki otwierany, zwykły. Kosztował dokładnie dwa euro osiemdziesiąt dwa centy. No i ostatnia rzecz to jest latarka. Dorwana dokładnie w Lidlu, trzydzieści procent taniej. Normalna cena to sześć euro siedemdziesiąt osiem centów, a ja ją kupiłem za cztery euro siedemdziesiąt cztery centy. Jest bardzo fajna i wam w tym momencie ją pokażę. To jest taka oto latarka. Od dłuższego czasu się również za nią oglądałem, ale nie potrzebowałem. Rzucili ją w promocji. Mówię, kurde, czemu nie, wezmę ją. Ona jest o tyle fajna, że można, y, świecić tutaj właśnie od góry. Pokażę wam. Tak jak normalnie świeci latarka, ale również można ją wysunąć. O! I ona świeci jeszcze tutaj, widzicie, nie? Z boku. Świeci z tej strony, świeci z boku, także spoko opcja. I co jeszcze jest fajnego? Ona ma tutaj magnes, więc można sobie na coś metalowego tutaj przyczepić i będzie wyświeciła. Jest dosyć mocna, także to był bardzo fajny zakup, nie? A tak ona świeci. Jest bardzo mocna. A tu to już w ogóle oświetla. Masakra. Ej. <laughs> Także reasumując, lalka nie należy do, do moich tutaj zakupów, tylko Kasi. Ona jest z niej bardzo zadowolona, więc jeżeli ona zadowolona, to ja też. Mm, drugi zakup, y, chwytak do mojej kamerki GoPro. Uważam to za bardzo dobry zakup. Szukałem czegoś takiego, potrzebowałem i udało się w promocji dorwać za pięć euro. Kontakt jak kontakt, nie ma tu więcej co, co, co do gadania. Latarka, bardzo fajna sprawa. Udało się dorwać trzydzieści procent taniej, ale rzucili w promocji, nie planowałem też kupić. A, w promocji, dobra, to wezmę. Jeżeli film się podobał, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję, proszę nie zapominać. I to by było wszystko. To był Chłopski Rozum, a teraz do następnego.